Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja, Pszczółka. Witam was w kolejnym, znaczy witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Kochani, to będzie mój kanał, na którym będziemy grać w, min- w Minecrafta. I dzisiaj pokażę wam, yy, pokażę wam ogółem, jak będzie się zaczynać mój kanał. Więc niczym się nie martwcie. Ale na razie tak się zaczyna. Więc sorry za takie tło, ale sprawdzę, czy można zrobić inaczej to. Ym, to będzie to i to. Lepiej czy gorzej? Kurde, czekajcie. Ale i tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, która jest tam na dole i komentarz. A na razie to tak się zaczyna ten filmik, więc to będzie mój kanał, więc będziecie mogli wpadać na odcinki. Więc na razie ten odcinek jest taki krótki, bo chcę was tylko powiadomić, że to na razie będzie taki kanał ofica- oficjalny, więc buja.